Nie zapomnę dnia, w którym doszłem do pewnego wniosku, że coś się dzieje złego w moim związku. Postanowiłem spytać drugą połowę, czy ma jakiś problem, to go rozwiążę może. Nie otrzymałem żadnej odpowiedzi od niej, ale to nic powinno być jeszcze gorzej. Zadawałem pytania 4 godziny, mówię, czemu mi to robisz, jak dla ciebie taki miły? Nic. Jak możesz zaczynać się, tak nie może być. Wszak powstała rodzina, a to razem żyć nie możemy, bo nam na to nie pozwalasz. Na to budowaliśmy, ale to ty rozwalasz. Powiedz w końcu coś, bo zaraz nie wytrzymam, a nie chcę niczego głupiego zrobić. Mam już tego dość, włosy z nerwów wyrywam, robię wszystko, by ci przypierdolić. Pach, poszła pięść, na szczęście oblak. I wcale nie dlatego, że był niedobry obiad. Pach, żadna część nawet się nie ruszy, ty po prostu nie masz w sobie duszy. A idź diabli, na dziś daj mi spokój, nie prowokuj, bo ludzie w bloku będą w szoku. Pach, poszedł klaps, boli aż, mówiłem zważ na to co robisz, no i masz. Wkurwiłem się, chwyciłem cię w dłonie obie, myślę sobie w tej grze, nie wierzę w to co robię tobie. Parę razy uderzyłem, nic nie pomogło, więc wyrzuciłem przez moje okno. Znów przestało działać, ile ból może zadać, chętnie powiedziałbyś. Nie ma stąd, ale to nic nie da i klapa i znów bierzesz nowego na raty lub ja czyści, jak jesteś kumaty za robisz. Złośliwość rzeczy martwy, jest nie warty i tak fiu.
Dobra. Dobra, chodź.
Narzekasz, wyklinasz, kolejna godzina poszła w pizdu.
Okej, <laughs> teraz go zarymuję. Są nowiny, skurwysyny, dziewczyny. Są nowiny z wykopaliska miejska mieliny.
Nawet jeśli wszyscy już ciebie zwątpili, pokażę się mylili. Nie czekaj ani chwili dłużej, że życie to nie zawsze droga, na niej róże duże. PFK raz na dole, raz na górze i potrafię słodko kwaśny byczek, czyli gdy się wkurzę, to nie do wiary, to czary mary, słyszę w oddali. To surrealizm jak Salvador Ali M. Magika, tak jak Mulder i Scully. Zabaw jointa spali tym, co się odwrócili. PFK nie są mili jak mili wanili, czyli zapraszam skurwysyny na me narodziny, to nowiny. Z wykopaliska miejska mieliny są nowiny, z wykopaliska miejska mieliny. M, A, G, I, K, O, K, skurwysyny są nowiny, z wykopaliska miejska mieliny, co za ich. M, A, G, I, K, J.
Wykręcone w kurwę, ledwo podnoszę głowę, ledwo otwieram oczy, więc ja chyba nie mogę, choćbym obiecał coś, tu bij sobie. I tak przy pierwszej lepszej okazji znowu to zrobię. Świat dziś pode mną powoli traci barwy, gdzie czuję, że żyję mimo już prawie jestem martwy, słychać śpiew. A to stary granic, a to cienka linia, kolejna z papilarnych, wypalmy to wszystko i resztę, tak to miejsce nie da nam szans na więcej. Podaj mi rękę, a wskażę ci drogę. Przez dno dna ku niebu dzisiaj spotkasz się z Bogiem. Ogień spod powiek przepływa do ciała im dalej. Tym coraz cichszy jest hałas, nie ma tu racji dla nas. Sensu w planach, tam będzie lepiej, tutaj ktoś nas okłamał.
Nic nie
Nagrywa się, nagrywa się, nagrywa się, dawaj.
Znów trzyma mnie poduszka, zasilna w dodatku, zwalam się z łóżka, nie ogarnia jak husa, wiesz jak jest bratku, to sobie rano. Łączy ludzi trawa, dzieli ludzi siano, halo, halo. I znów dzwonię po wora, ostatnio paliłem wczoraj, więc najwyższa pora, szybciorem zrywam kora, bo głupio jest na trzeźwo pogoda. Piękna, piękna pogoda na zewnątrz, słońce, chmurki, wiaterek i THC. Chyba nic się nie stanie, jak trzy dychy stracę, nie? Elo facet, pokaż co tam masz facet, powącham, zobaczę, ale chyba zapłacę. Elo 420 30 twoje, dzieli nas kwadrat, a już cieszę jak pojeb. Z bananem na ryju, kitram wakę w majty, wstępuję do sklepu pod zimnej fanta, jakby. To siadam w zaciszu i kręcę blanty. I kręcę blanty.
Spalam blanta. Myśleć zaczynam, pół łepetena, wypełnia się dymem, spalam blanta. Czuję się wolny raz i wolny jak Sigma. Na takich chwilach o wszystkim zapominam, bo tu. Kija zwija chłopaków za skręcanie paków. Jebać policyjny, zrywam drugiego lolka, spontan powstaje każda wzrotka, to ta ucieszona morda. No dobra, koniec. Dalej nie znam.